Cześć YouTube. Dzisiaj pokażę wam, jak obiada się mandarynki. Profesjonalizm. O! Widzicie to? W następnym odcinku może spróbuję obiadać mandarynki jak najszybciej. Nie wiem, jaki jest największy rekord obiadania mandarynek. Może nie wiem, czy Najman trzyma ten rekord obiadania mandarynek na czas. Ale to wymaga dużego skupienia się. Zobaczcie. No widzicie? W 50 sekund mi się udało. No. Okej. To te będę jadł. A jak już obiadałem, to teraz jem. Speedrun jedzenie mandarynek i obiadania. Co to gówno było? O. Udusiłem się ledwo. Wiesz, że Polska?
Mhm. That's Muzyka do gry na mandarynek.
Podgłośno. Widzicie tą jakość? O nie. Pestka, kurwa.
Żeby w brzuchu ci wyrosły mandarynki?
Tak. Będę bogiem Najmana. Ale zajebisto. Cześć, cześć. O nie! Nie! Gdzie on poszedł? Aaaa! Wszystko zostało zjedzone. Mój czas to 2,40 sekund, ileś tam. W następnym odcinku, jak chcecie, to mogę zespeedrunować obiadanie i jedzenie mandarynek na czas. Nie wiem, jaki jest aktualny rekord polski ani światowy, ale go pobiję, zobaczycie. A więc tak, to jest odcinek końcowy. Co w ogóle gadam za głupoty. Koniec odcinka, do widzenia.